Dzień dobry kochani, z tej strony Dorota. Witam się z Wami z pięknych, zielonych okoliczności przyrody przy ośrodku Villa Carpatia. Nasi kuracjusze korzystają z pięknej, słonecznej pogody i wygrzewają się na swoich leżaczkach, spacerują. A ja, korzystając z chwili wolnego czasu, chciałabym przybliżyć Wam temat bardzo popularny ostatnimi czasy. Temat, o który często pytacie w naszych rozmowach telefonicznych, przy zapytaniach o pobyty. Mianowicie, czy my w ogóle funkcjonujemy i na jakiej zasadzie funkcjonujemy w dobie koronawirusa? Czy my w ogóle funkcjonujemy? Jak radzimy sobie w dobie koronawirusa? Temat nieodzowny, spotykany na każdym kroku, ale my radzimy sobie bardzo dobrze. Już w maju, kiedy tylko otrzymaliśmy informację, że nastąpił kolejny etap odmrażania gospodarki, że mogą wystartować obiekty hotelowe, poczyniliśmy solidne przygotowania. Zapoznaliśmy się przede wszystkim ze wszystkimi procedurami, które zostały wydane przez Ministerstwo Zdrowia. Poczyniliśmy inwestycje mające na celu zabezpieczyć Wasze pobyty w naszym ośrodku. Oprócz tego wprowadziliśmy szereg zasad i procedur funkcjonowania w dobie koronawirusa. Została przeszkolona załoga. Mamy do każdej teczki kuracjusza dołączamy taki zestaw zasad, które prosimy, by zachować. Śmialiśmy się, że to będzie głównie zasada 2 razy D, czyli dystans i dezynfekcja. Te zasady i te procedury zostały sprawdzone przez łańcucki sanepid najpierw zdalnie, a w następnej kolejności przeszliśmy rutynową kontrolę obiektów hotelowych. No i mamy nadzieję, że wprowadzone przez nas środki ostrożności zapewnią Wam maksymalne bezpieczeństwo. Teraz zabiorę Was przed wejście do ośrodka, ponieważ tam właśnie rozpoczyna się pierwszy etap dbania o Wasze bezpieczeństwo. Pod wejście niestety nie podejdziemy bezpośrednio, ponieważ kolega właśnie myje tam kostkę, żebyście Państwo mogli spędzać swoje czasy w czystym i zadbanym otoczeniu.
Natomiast przy wejściu rozpoczyna się pierwszy etap naszego dbania o Wasze bezpieczeństwo. Mianowicie mierzymy wszystkim przyjeżdżającym do nas gościom temperaturę i prosimy o wypełnienie ankiety epidemiologicznej. Każdy kuracjusz otrzymuje dodatkowo taki zestaw informacji i zasad zachowania po prostu na terenie obiektu. Zapraszam Was teraz do środka. Pierwszy dozownik z płynem do dezynfekcji jest umieszczony tuż przy recepcji razem z odpowiednimi instrukcjami i prosimy, żeby jak najczęściej z niego korzystać zaraz po wejściu do ośrodka. Każdy kuracjusz otrzymuje też od nas kijki z numerem. Tutaj ktoś sobie akurat swoje zostawił. I te kijki po zdaniu, po pobycie są dezynfekowane przez nas. Kolejny dozownik przy drugim wejściu, również z odpowiednimi instrukcjami. Powierzchnie dotykowe, takie jak poręcze schodów, włączniki, wyłączniki światła, są co godzinę dezynfekowane przez panie sprzątające. Jesteśmy teraz w naszym holu i przejdziemy do sali jadalnej. Jeżeli ktoś już u nas był, wie doskonale, że krzesła nie stały ustawione w ten sposób. Krzesła i stoliki były dużo bliżej siebie. Teraz zastosowaliśmy takie ustawienie, żeby zabezpieczyć również posiłki. Na stołach nie ma, oprócz serwetek. Na stołach oprócz małych serwetek, które są bardzo często wymieniane, nie ma nic i to ułatwia nam dezynfekowanie tutaj powierzchni dotykowych po posiłkach. Spacerując po ośrodku, takich pojemników z płynem do dezynfekcji spotkamy kilkanaście razem z odpowiednimi instrukcjami, zarówno na parterze, jak i na piętrze, między pokojami. Tutaj jest gabinet pielęgniarki i lekarza i sala gimnastyczna, na którą aktualnie nie wejdziemy, ponieważ odbywają się zajęcia. Idziemy sobie dalej. Tutaj mamy strefę fizjoterapii i grotę solną. Zajrzymy sobie teraz do groty solnej, która jest dostępna w ramach opłaty za pobyt dla naszych gości. Tutaj wchodzą wyłącznie osoby razem zakwaterowane na jeden seans. I tutaj również mamy dostępne środki ochrony osobistej, czyli płyn do dezynfekcji, którym możemy sobie zdezynfekować powierzchnie dotykowe tych krzeseł.
Przy okazji sali gimnastycznej zapomniałam dodać, że ćwiczenia odbywają się teraz w małych grupach, maksymalnie 12 osób plus trener. Tutaj akurat sala jest przygotowana do ćwiczeń na krzesłach. Ćwiczenia na krzesłach są to ćwiczenia dla osób, które mają problemy, trudności z zmienieniem pozycji ze stania, na przykład do leżenia. Wbrew pozorom są bardzo wymagające i angażujące wiele mięśni. Tutaj mamy zestaw do dezynfekcji przy ćwiczeniach indywidualnych. Jest to płyn oczywiście i ręczniczek. Jeżeli chodzi o dezynfekcję sprzętów po zajęciach, zajmują się tym nasze fizjoterapeutki. A ja już wyszłam na zewnątrz, bo jest naprawdę dzisiaj bardzo przyjemnie. Troszkę Wam jeszcze tutaj pokażę otoczenie. Właśnie przejechał jakiś samochód, ale ogólnie zdarza się to dość rzadko, bo jesteśmy na uboczu, droga nie jest bardzo uczęszczana. Raczej spotyka się rowery niż samochody. A ja chciałam jeszcze kilka słów na temat tego naszego funkcjonowania, ponieważ zapomniałam dodać, że nasza kadra pracownicza oczywiście jest przeszkolona z zasad funkcjonowania ośrodka. Osoby, które mają bezpośredni kontakt z klientem, są wyposażone w środki ochrony osobistej, które oczywiście stosują, tak jak kelnerka, która bezpośrednio styka się z klientem, czy panie sprzątające w wielu przypadkach też używają tych środków ochrony osobistej, fizjoterapeutki. Co więcej, na bieżąco staramy się śledzić zalecenia ministra zdrowia i wprowadzać je w życie, a w razie potrzeby kontaktujemy się oczywiście z łańcuckim sanepidem, z którym jesteśmy w bardzo dobrych relacjach i zawsze możemy liczyć na ich pomoc również, kiedy mamy jakieś pytania. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.